Tak jak widzicie, wziąłem swój najlepszy samochód, najlepszą broń i najlepszego przyjaciela z takiego powodu, że w tej grze został dodany nowy, najgorszy boss, którego oczywiście musimy dzisiaj pokonać. Dlatego, Sajmon, w nagrodę, że jesteś tutaj razem ze mną, dostajesz tego złotego kołaszka, proszę bardzo.
U, dziękuję, kapitanie Jerry.
I musisz go pilnować do końca dzisiejszej wyprawy. A
Do końca wycieczki wyprawy, do końca wycieczki wyprawy.
Tak, tak, dokładnie to musisz zrobić. A widzowie, jeśli chcielibyście dostać jakąś nagrodę, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, napisać jakiś fajny komentarz, to ktoś z was dostanie ode mnie robuxy lub dodam go do znajomych. A teraz musimy jak najszybciej złożyć nasz samochód. Jest to naprawdę bardzo proste, bo wystarczy tutaj włożyć tylko koła, silnik i parę drzwi. Więc myślę, że będzie to naprawdę bardzo szybkie. Ej, dobra, przecież tu jest silnik z drugiej strony, co ja teraz robię? Możesz tu Sajmon w ogóle do mnie przyjść? Ty teraz jesteś, po co nam ta przyczepa?
Jerry, mam pomysł, zobacz na to, ja ciekawe, czy możemy to podpiąć.
No myślę, że możemy, tylko najpierw by się przydało w ogóle ten samochód złożyć, a póki co to mamy to jeszcze troszkę elementów naokoło. Tylko czekaj, dobra, zanim zamontuję to koło, gdzie ty masz mojego kałacha, Sajmon?
Tu, Jerry, e, kała, e, właśnie, gdzie jest kała?
Złota broń, przed chwilą dałem ci złotą broń do ręki, miałeś ją pilnować, czy ty już nie pamiętasz?
Jerry, no, pilnowałem go koka w głowie, tak?
Dobra, wiesz co, zostaw człowieku to, to coś, idź, znajdź tą broń szybko, bo my inaczej sobie nie poradzimy. Ja to jakoś szybko zamontuję, no co ten Sajmon robi? Daj mu broń, on tu już zgubił. Ja montuję tutaj ostatnie drzwi, chyba z przodu możemy sobie maskę już zamontować. I jak zwykle musi mi ten kład tutaj przeszkadzać, po co ty wziąłeś tego kłada, skoro on nawet nie jeździ? Dobra, już dzisiaj nie mogę, ledwo zaczynam wycieczkę, to już jakaś masakra jest normalnie. W tym momencie kończymy tankować naszą furkę. Myślę, że te szesnaście, w sumie nawet osiemnaście litrów nam powinno starczyć. I prezentuje się to wszystko pięknie, w dodatku złoty kałaszek, udało się go znaleźć. Sajmon go gdzieś zgubił tam w środku, jak szukał jedzenia. My teraz wchodzimy do środka, odpalamy tą furkę.
Mm.
O tak, właśnie tak to brzmi i jestem mega ciekawy. No ej, chyba zarysowałem coś. Dobra, tam jest przyczepka, to już nawet nie będę wychodzić. No i wjeżdżamy na drogę. Już zapomniałem, jaki ten samochód może być szybki, dlatego sprawdźmy sobie teraz jego najszybszą prędkość. Póki co mamy prawie dwieście kilometrów na godzinę. dwieście pięćdziesiąt i cały czas się rozpędzamy. Ej, dobra, trzysta na godzinę. Zapomniałem, że ten samochód może być aż tak...
Ale Jerry, to jedzie szybko!
No jedzie naprawdę szybko. Dawno tym samochodem nie jechałem, bo niedawno sobie kupiliśmy dosyć nowy samochód, czyli ten latający, który nie lata. I mamy już prawie czterysta na godzinę i co tu się teraz dzieje? Ledwo tym samochodem skręcam. Mam nadzieję, że nic nie ominiemy po drodze, bo przydałoby się zniszczyć każdego możliwego bossa. Dobra, mamy pięćset na godzinę, a ja nic nie widzę na ulicy. Zaraz coś wjedziemy jak nic. Nie no, rozbijamy normalnie samochód, ja w ogóle nic nie widzę, albo wjedziemy zaraz w jakiś mur.
Jerry, nie gadaj, jedź na wprost!
No jadę, cały czas jadę, tylko ej, dobra, zgasam ogólnie silnik.
No o, o!
O, dobra, lekki problem. Z samochodem na szczęście nic się nie stało, a my dojeżdżamy do naszego mostu i zrobimy to bardzo szybko, ewentualnie z niego wypadniemy, ale mam nadzieję, że wszystko będzie...
Nie, Jerry, nie, nie chcę tu drugi raz jechać!
Wow, ale szybko!
O!
To jest naprawdę epickie! Mega mi się ta furka podoba i to jest jeden z najlepszych samochodów, jakie mam w tej grze, więc zaraz powinien nam się pojawić pierwszy boss. Czemu tu jest tak dużo kamieni na ulicy? Okej, udało nam się idealnie przejechać. Po lewej stronie pojawiła nam się wieża, ale nie będziemy na nią wchodzić, bo na niej nigdy nic nie było, ewentualnie jakieś wojtuszki. I Sajmon, musimy teraz przy ulicy szukać jakiegoś ziomeczka, który będzie sobie siedział i czekał na pomoc. Ej, czekaj, czy ja właśnie coś widzę? Czy to jest to? Proszę powiedzieć, czy to jest to?
Nie, ej, to chyba tak!
Ale nam się udało idealnie, akurat zgasł mi silnik, więc szybko dajemy sobie ręczny i wychodzimy z furki. Kogo my tutaj mamy? Ej, dobra, to jest ten od salonu, czyli to jest ta pierwsza osoba, a jeszcze będziemy musieli pomóc drugiej osobie, więc tobie na pewno pomożemy. I tak naprawdę to dokładnie wiemy, co robić i w ogóle to zobaczcie, co się stało z naszym samochodem. Zmienił kolor na jakiś taki żółto-pomarańczowy.
No Jerry, tam go przymalowałem, teraz jest szybszy.
A właśnie, sam go przemalował, zapomniałem, dlatego teraz będziemy jeszcze szybciej jechać. I sprawdzimy sobie, jak to wyskoczy z rampy, tylko nie mam maksymalnej prędkości.
Oj, to będzie zbyt mocne, Jerry, to będzie zbyt mocne.
Podjeżdżamy to, o, ej, dobra, prawie uderzyłem w ścianę, ale nic się na szczęście nie stało. Już zaraz powinien nam się pojawić salon, tak jest, widzę go, w co ja wjechałem, o, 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 dobra, nic się nie dzieje, spokojnie, ten samochód jest niezniszczalny.
O!
Mam tylko nadzieję, że przypadkiem nie zgubiliśmy naszego kałaszka, bo teraz będzie nam on bardzo, ale to bardzo potrzebny. Gasimy naszą furkę, szybciutko się zatrzymujemy. Jest na szczęście na bagażniku. Wiesz co, Sajmon, może ja bym ci wziął jakąś broń z plecaczka jeszcze? Co takiego mamy tutaj do wyboru?
O, dobra, Jerry, ja sobie to wybiorę może.
Co to? Ale to tylko strzela, jakby przywiązuje. Dobra, wiesz co, jak chcesz, to możesz sobie to wziąć, trzymaj.
<laughs> Okej, dobra, dzięki, Jerry.
Ja sobie spakuję nasz plecaczek i zobaczymy, co ty w ogóle będziesz mógł tym zrobić. To jest mega cie- Ej, ale czekaj, no muszę iść z tobą.
Nara, zombiaczki!
Przepraszam bardzo, czy ktoś szuka jakieś problemy?
O, co jest?
Dawaj, dawaj, strzelaj do nich.
O, masz!
E, wszystko tu ogólnie wybucha, jak na razie to jest duży problem, co się dzieje, Sajmon? No dobra, rozwalę najpierw te trzy. Ej, on mnie trafił.
Jerry, ta twoja broń nic nie robi!
On jest obok mnie, no mówiłem ci, że to nic nie robi, bo to strzela tylko jakimiś kuleczkami do ping-ponga. Albo do czegoś innego, sam nie wiem, okej, ten rozwalony został nam jeszcze, on dynamit leci, uważaj, o! Ej, to wszystko normalnie wybucha, zaraz mnie coś normalnie rozwali.
U, pu. Ej, Jerry, Jerry, twoja broń się wyrzuciła mi z ręki!
A, a możesz, czemu, nie możesz go przywiązać po prostu, dobra, strzelam do niego całym magazynkiem i wreszcie cię rozwalę! Dobra, on jest za blisko mnie, no weź mi z nim pomóż! Ile ty masz jeszcze życia, powiedz mi? Okej, wreszcie, o, ale się troszkę...
Ej, Jerry, co się z nim stało?
Wiesz co, troszeczkę się zakręcił, tak naprawdę to nic się nie stało, się kręci dalej, dobra, troszkę śmiesznie wygląda. Naszego kałaszka sobie odłożymy, a tą broń może, co ty w ogóle przywiązałeś tutaj?
No właśnie, Jerry, nie wiem.
Dobra, weź to połóż na ziemię, ja to od ciebie zabiorę, bo zaraz się coś złego pewnie stanie. Zero naboi mi jeszcze w dodatku zostawiłeś, nie no, to jest niesamowite przecież.
E,
W środku chyba i tak raczej nic nie znajdziemy, mieliśmy tylko zabić tego bossa i to był pierwszy boss z dwóch, ponieważ będzie jeszcze jeden. I ten drugi podobno jest najgorszy w całej grze, więc jestem mega ciekawy, co tam u niego będzie. Wracamy do naszego auta, a ten zombiak dalej się tam kręci. Nie wiem, w którą stronę próbuje się teraz dostać, ale na pewno wiem, gdzie my się musimy dostać. Ej, to będzie tak szybka misja teraz, jak sobie rozpędzimy tą furkę. Tylko będzie jeden duży problem, bo zaraz dojedziemy do tego kanionu, w którym będą wszyscy do nas strzelać i mam nadzieję, że ta furka nam przypadkiem nie wybuchnie. Po drodze zaatakowała nas dosyć mocna burza, ale tak naprawdę to już powinniśmy być na miejscu. Sajmon, czy ty w ogóle coś widzisz?
Jerry, tylko piasek!
No właśnie, ja tak samo, czekaj, czy ta burza wreszcie przestała? Tak, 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 dobra, jesteśmy na miejscu, ale szybko tu wjeżdżam teraz! Ej, oni nas...
Uuu.
O, dobra, dobra, co, co?
Nie, Jerry, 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 jest problem, jedź stąd!
Czekaj, nic się je, czekaj, dobra, wykręcimy sobie. Nie mam w ogóle pojęcia, w co ja uderzyłem, ale dobrze na samym początku, a nie później. No i na szczęście poprawiła nam się pogoda. Ten samochód podobno jest kuloodporny, więc mam nadzieję, że nikt nam go tutaj nie zestrzeli, tak, witam, witam, strzelajcie sobie do nas, no tak, super. Co ja mam bokiem jechać tym samochodem i co się z tym dzieje? Ale do nas strzelają wszyscy, jak zwykle, ale i tak nic nam nie zrobicie, bo my oczywiście najlepsze samochody. Ostatnia prosta i zaraz stąd wyjeżdżamy, okej, tu jest naprawdę mocny ostrzał, Czy ty w ogóle, czemu ty zamkniętych drzwi nawet nie masz?
Jerry, mam zamknięte cały czas drzwi!
Dobra, ja widzę, że nie masz, ja widzę, że nie masz czego, bo nie mogę wykręcić, udało się!
O, dawaj, Jerry, jedź prosto!
O, ej, dobra, to było dosyć ciężkie, ale daliśmy radę. Czekaj, co tam w ogóle było? Coś widziałem takiego mega dziwnego po lewej stronie? O, ale nie wywalajmy się!
O!
<laughs> O, to tylko jakaś przyczepka tam stoi.
<laughs>
Dobra, nam jest żadna przyczepka niepotrzebna, ale chciałem powiedzieć, że po tej stronie mapy, czyli za tym kanionem, jest podobno ten boss, więc mam nadzieję, że zaraz go spotkamy. Chyba właśnie coś przed nami widzę. Kogo my tutaj mamy? Tak, to jest właśnie on, ja musimy pomóc. On wziął naszą pomoc, dlatego wychodzimy i w czym możemy tobie pomóc? Co on ma tutaj jakby za taki mały stoliczek z lodami chyba? Podobno jakiś straszny boss zniszczył jego sklep z lodami, poprosił nas, żebyśmy pomogli, to wtedy dostaniemy jakąś epicką broń, dlatego jadę tam.
No to Jerry musimy pomóc!
No oczywiście, że musimy i muszę zdobyć kolejną broń. Tak bardzo chcę znaleźć nową broń do mojej kolekcji. Jak na razie to mam chyba wszystkie, a jak mogę zdobyć następną, która może będzie, ej, zamrażać ludzi na przykład, to było ciekawe. czternaście tysięcy metrów, zaraz dojeżdżamy i chyba to widzę. Stop, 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 zatrzymamy się, daj ręczny, okej, skręcimy sobie tutaj w lewą stronę.
O!
Ej, dobra, ja naprawdę dobrze kieruję, chyba tak mi się wydaje. Wychodzimy z tej furki, daj mi tego kołaszka i kogo my teraz? Ej, dobra, co to jest tak dużo ludzi, Sajmon?
Jerry, na pewno chce nam wchodzić jakiś boss epicki, ja broni nie mam!
Ich jest naprawdę dużo, czekaj, przeładuję sobie może najpierw magazynek, żeby mieć więcej naboi. Co oni tutaj robią? Wyglądają, jakby chyba wszyscy szli do tego sklepu. Podejdźmy sobie troszkę bliżej i czekaj, co on robił teraz?
O!
Ej, halo, kim pan jest? Panie, niech pan się ode mnie lepiej odsunie. No właśnie, nie podchodźcie do mnie.
No, pięknie, Jerry!
A cała reszta wynocha z tego sklepu, nikt nie może tutaj przebywać, my tu przejmujemy teraz. Ej, co się z nim? O!
Tu wybuchowy jakiś, uważaj, dawaj go, Jerry, dobra, dobra.
Zombiak jakiś wybuchowy. Dobra, ten jest też rozwalony, tego oczywiście sobie też szybko zniszczymy. I mamy tego, co przejął tą restaurację. Co ty sobie my...
O!
Ej, co tu leci teraz? Jakieś kulki ogromne z loda. Wow! O co tu chodzi? Ej, dobra, on jest naprawdę epicki. Mam nadzieję, że szybko uda mi się go rozwalić. Jak Sajmon, uważaj!
Jerry, właśnie co on robi? O, bije mnie, ratunku!
Ej, o, on ci przywalił chyba jakimś lodem, tak mi się wydaje. <laughs> O co tu się dzieje teraz? Strzelam do niego i cię niszczy.
Wiem, wiem, mam pomysł, mam pomysł, Jerry, przyjadę go!
Nie, nie przejeżdżaj, człowieku, ja go zniszczę szybko. Biegnie w moją stronę, dobra, wjeżdżaj tu, ła, przywalił mi z lodu znowu! Muszę go rozwalić, dobra.
Dobra, Jerry, wejdź z nim, wejdź z nim, wejdź z nim, wejdź z nim!
Dawaj, dawaj, wjeżdżaj!
Jadę! O, nie trafiłem!
O, dobra, nie, my jeszcze zaraz stracimy samochód w dodatku, szybko teraz w niego strzelam! On ma chyba nieskończone życie, tak mi się wydaje.
Jerry, przejechałem go!
On nie, nie da się go zabić, Sajmon! Ła, mam zero H P! Pio- czemu pioruny strzelają? Czemu strzelają pioruny nagle?
Nie, Jerry, nie użyłem takiego niewarta się burza jest.
Ostatni magazynek i zniszczą. Tak, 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 pokonałem go, pokonałem go! Udało się! O, dobra, Sajmon, może lepiej uważaj troszeczkę. Gdzie wyleciała broń z niego? Jak znowu zostałem oszukany i nie dostanę z niego broni, to ja się... Ej, dobra, chyba coś widzę, chyba coś widzę! Mamy to! Ho, ho! Ale epickie! To jest chyba broń, która zmienia innych w lód, tak mi się wydaje. Możesz do mnie podejść, gdzie ty uciekasz?
Jerry, bo tu jest moja, tak mi się wydawało właśnie.
Jak to, jak to twoje? Ej, dwie nam wyleciały! Co się dzieje?
Od razu to do backpacka daję.
Mogę cię, czekaj, mogę cię jakoś zamrozić? To chyba nie działa. No, musimy jakiegoś zombiaczka znaleźć i go zamrozić, to wtedy będzie fajnie. Zanim pojedziemy dalej, to sprawdzimy, co się dzieje tutaj w środku. Ej, normalnie to sobie można było lody kupić, jakieś różne smaki, śmietankowe, mango, waniliowe i tak dalej. Dobra, może kiedyś tu jeszcze wrócimy, no bo teraz tak naprawdę to możemy tutaj przyjeżdżać zawsze. Ale bardzo ważną rzeczą jest jeszcze to, żeby przetestować nową broń na jakimś zombiaczku, więc chyba widzę jakiś tam budynek kawałek przed nami. Rozpędzamy się naprawdę bardzo szybko i dalej szukam tego zombiaczka, tylko jeszcze nic na razie po drodze nie znalazłem. Ej, Sajmon, czy chcemy montować tutaj nasz nowy silnik? Czekaj, za szybko jadę! Wow, wow!
Jerry, zatrzymaj się tak!
Ej, no co tu się dzieje teraz?
Jednak już nie.
Dobra, jednak walony w ten silnik, nie będziemy nic montować, bo nie mogłem tego samochodu zatrzymać. Jak my go rozpędzimy, to zatrzymanie tego samochodu jest praktycznie niemożliwe. Ale chyba wreszcie widzę jakiś budyneczek, tylko też, no troszkę za szybko, troszkę jedziemy za szybko, jednak mi się wydaje. Ale tutaj już na pewno się zatrzymałem, bo dosłownie w ten budynek wjeżdżam. Sajmon, głowa w dół, głowa w dół, uważaj! O, ale przywaliliśmy mocno! Dobra, ale nic się na szczęście nie stało. Szybko otwierałem plecak i zobaczcie, jak to epicko teraz wygląda. Ile my tu w ogóle mamy broni.
Jerry, mógłbyś szybko, bo mam już zombiaka.
Bie tak, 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 czekaj, biorę zamrażacz, dobra, podchodzimy do niego, cyk, tego trafiłem, czekaj, jeszcze raz tego trafiam, dobra, jeszcze raz. No halo, mogę cię zamrozić? Co tu się dzieje? Ej, Sajmon, bo ja mam naboje z gumą balonową, zobacz, ej, no, ej, dobra, ej, to chyba działa.
U.
Zamroziłem go, co to jest?
To jest chyba najlepsza broń do tej pory.
No, jest naprawdę spoczko, tylko że muszę takiego zombiaczka trafić jakieś trzy albo nawet cztery razy, więc dosyć dużo. Ale mega epicko to wygląda, jak możemy kogoś zamrozić. Są tu jeszcze jakieś...
O!
Ej, dobra, za duży, za duży, wyjdź stąd!
Podłożę mu tam bombę! Oj, uciekł.
Dynamit tu jest, Sajmon, co ty robisz?
<laughs>
Dobra, no to sobie lekko wybuchło, nawet na burgerek wyleciał. I chyba tego zombiaczka przypadkiem zabiłeś, tak mi się wydaje, bo on sobie leży na ziemi. I powiem wam, że w tym miejscu skończymy ten odcinek z takiego powodu, że udało nam się skończyć naszą misję, zdobyliśmy nową broń, mamy naprawdę piękny samochód, który jest ślicznie pomalowany, a Sajmon na szczęście nie zgubił mojego złotego kałaszka, więc jeśli chcielibyście kolejny odcinek z tej gierki, co ty robisz?
Jerry, pa widzowie!
Czemu ci... Dobra, wiesz co, zamknij się tu, tak, pa, okej, możesz sobie tam zostać, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka!